Cześć, z tej strony Jola Mazurek. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję to, co zrobiłam oraz dzielę się sposobem wykonania tego. Dzisiaj przychodzę do Was z aksamitkiem i z taką małą mini ośmiorniczką. Ośmiorniczka jest dwustronna, nie wiem jak fachowo ona się nazywa, natomiast e, zrobiłam ją dlatego, że dostałam któregoś razu e, od którejś z Was prośbę właśnie o taką ośmiorniczkę. Jako że nie mam swoich dzieci już takich małych, moja córka jest całkowicie dorosłą kobietą, więc nie, nie jestem na bieżąco z zabawkami, jak i z bajkami, więc musiałam sobie poszukać, o jaką ośmiorniczkę chodzi. Ale jak ją zobaczyłam, to mówię, o, fajny pomysł. E, szybciutko właśnie jestem w stanie wykonać tą e, ośmiorniczkę i zrobić z nią filmik. I tak, takim właśnie oto sposobem jest na moim kanale też taka ośmiorniczka. Coraz więcej w internecie jest tych ośmiorniczek szydełkowych, mnóstwo jest takich pluszowych szytych, ale y, też zaczynają się robić właśnie takie szydełkowe i pomyślałam sobie, że dlaczego nie, ja też chętnie taką ośmiorniczkę wykonam. I powiem Wam, że całkiem fajna ona jest. Z tej pluszowej włóczki jest naprawdę taka pulchna, fajna, gruba, przyjemna bardzo. I zrobiłam sobie takie tutaj dwie dwustronne mini ośmiorniczki. Moja jest szaro-zielona, a tutaj taka e, brzoskwiniowo-szara, tak? Bardzo fajna zabaweczka, więc myślę, że przypadnie Waszym dzieciom do gustu jak najbardziej. I ja już, jak tutaj zdążyliście zauważyć, swoje ośmiorniczki zrobiłam z aksamitka. Jest to włóczka, na której ostatnio dość sporo pracuję. Właśnie robię różnego typu maskotki i postanowiłam te ośmiorniczki właśnie też z tej włóczki Aksamitek zrobić. To jest włóczka Aksamitek Opus Natura, która ma w pięćdziesiąt gram i w pięćdziesięciu gramach mieści się sześćdziesiąt metrów. Jest to sto procent poliester. I ja moje ośmiorniczki robiłam szaro-zielonych. To jest zielony kolor, to jest sto dwadzieścia dwa, szary kolor to jest piętnaście dziesięć i tutaj ten brzoskwiniowy kolor to jest kolor trzydzieści siedem. Takich trzech kolorów użyłam sobie tutaj do moich y, ośmiorniczek, ale myślę, że na pewno zrobicie je w swoich ulubionych, w swoich kolorach, takie jakie macie w swoich zasobach. Całą tą ośmiorniczkę robiłam szydełkiem o rozmiarze cztery i pół milimetra, ale śmiało można ją też zrobić szydełkiem pięć milimetrów. Potrzebowałam jeszcze nożyczki, grubą igłę dziewiarską, marker i około stu pięćdziesięciu centymetrów takiej ciemnej włóczki na wyszycie oczek tutaj i buźki. Także myślę, że te kilkadziesiąt metrów włóczki znajdziecie w swoich zasobach do tego, żeby zrobić razem ze mną właśnie takie małe mini ośmiorniczki. Jeżeli Wam się ten pomysł spodobał i chcielibyście wykonać takie ośmiorniczki dla swoich milusińskich, to oczywiście zapraszam Was do dalszej części, bo tam Wam krok po kroku pokażę, jak ją zrobiłam. Zaczynam od zrobienia wstępnej pętelki, takiej zabezpieczającej. Następnie robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Dwa oczka z nich są moim pierwszym półsłupkiem i teraz wbijając szydełko w pierwsze oczko od początku, muszę zrobić jeszcze w tym oczku siedem półsłupków. W pierwszym okrążeniu ogólnie muszę wykonać osiem półsłupków. Tak jak wspominałam, dwa pierwsze oczka są moim pierwszym półsłupkiem, to teraz wbijam szydełko w pierwsze oczko i robię jeszcze siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I na początku dwa oczka łańcuszka. To w sumie mam osiem. Biorę sobie teraz marker. To jest nitka w kontrastowym kolorze. I teraz przechodzę do drugiego okrążenia, w którym wykonuję w każdym z tych ośmiu oczek po dwa półsłupki. Wbijam szydełko pod pierwsze oczko i robię pierwszy i w tym samym oczku jeszcze jeden półsłupek. I teraz w każdym kolejnym oczku do końca okrążenia wykonuję po dwa półsłupki. W drugim okrążeniu zwiększyłam ilość półsłupków do szesnastu. I teraz przechodzę do okrążenia trzeciego. Zwiększam w nim ilość półsłupków do dwudziestu czterech i będę robiła w pierwszym oczku dwa półsłupki i w drugim oczku jeden. I ten motyw powtarzam do końca okrążenia. Przechodzę do okrążenia czwartego, w którym zwiększam ilość półsłupków do trzydziestu dwóch i będę robiła w pierwszym oczku dwa półsłupki, a w dwóch kolejnych po jednym. W pierwszym oczku pierwsze i w tym samym oczku jeszcze jedno, w drugim oczku jeden półsłupek i w trzecim oczku jeden półsłupek. I ten motyw powtarzam do końca okrążenia. I teraz okrążenie piąte, szóste, siódme, ósme i dziewiąte powtarzam po, robiąc po jednym półsłupku w każdym oczku, czyli przez kolejnych pięć okrążeń będę robiła po trzydzieści dwa półsłupki w okrążeniu.
Przerobiłam wszystkie dziewięć okrążeń yy, już tutaj tej części. I teraz przechodzę do ostatniego okrążenia, w którym zrobię takie mini macki ośmiorniczki. Ostatni półsłupek wykonany w okrążeniu i teraz przechodzę do następnego oczka i robię oczko ścisłe. I teraz w tym samym oczku, gdzie już mam wyprowadzoną pętelkę na szydełku, robię trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. I w tym samym oczku, w którym zrobiłam oczko ścisłe, wykonuję jeszcze dwa słupki. Pierwszy i drugi. Trzy oczka łańcuszka to był mój pierwszy słupek, czyli na początku zrobiłam trzy słupki, na końcu okrążenia będąc w tym samym oczku wykonam jeszcze dwa słupki. I teraz omijam jedno oczko i w drugim oczku robię półsłupek. Omijam jedno oczko i w drugim oczku robię pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jedno oczko mi omijam, w drugim oczku robię półsłupek. Znowu jedno oczko omijam, w drugim oczku robię pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jedno oczko omijam i w kolejnym oczku robię półsłupek. Nawijam nitkę na szydełko, omijam oczko i w drugim oczku robię pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Omijam jedno oczko, w drugim oczku robię półsłupek. Nawijam włóczkę na szydełko, omijam oczko, w drugim oczku robię pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak na przemian w jednym oczku pięć słupków, a w drugim oczku co dwa oczka robię pięć słupków i w kolejnym jedno oczko omijam i w drugim oczku robię pięć i robię półsłupek. A teraz znowu robię pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu jedno oczko omijam i w drugim oczku półsłupek. Jedno oczko omijam i w drugim oczku pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jedno oczko omijam, w drugim oczku półsłupek. I znowu jedno oczko omijam, w drugim oczku pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Jedno oczko omijam i w drugim oczku pięć słupków i znowu jedno omijam i w oczku, w którym zrobiłam na początku trzy słupki, to teraz w tym samym oczku wbijam szydełko, tak? Dobrze widać? Trzy słupki, to w to samo oczko wbijam szydełko i robię jeszcze dwa słupki, żeby zrobić pełny wachlarzyk z pięciu słupków. I teraz pierwsze oczko, drugie oczko wbijam szydełko i robię oczko ścisłe i jeszcze raz wbijam szydełko w kolejne oczko i robię jeszcze o jedno oczko ścisłe, żeby już tak ładnie zakończyć. Ucinam sobie nitkę, wyciągam, podciągam ją sobie i tą część mam zrobioną. I teraz identycznie jak robiłam tą część, wykonuję jeszcze jedną w kontrastowym kolorze. Wykonałam sobie już drugą identyczną część i co robię dalej? Muszę złożyć teraz te dwie części razem ze sobą. Wywijam tą do środka, tak żeby lewa część był, lewa strona była na wierzchu i wkładam jedną w drugą. Układam sobie teraz ją równo, tak? Tymi tutaj naszymi mackami równiusieńko, żeby ładnie nam się to poskładało. I teraz musimy to sobie ze sobą zszyć. To nic trudnego tutaj w tym nie będzie, dlatego że będziemy to zszywać oczkami ścisłymi. Jedyną trudność to jest, jedyna trudność na początku to jest taka, żeby sobie złożyć tutaj teraz jednakowo oczka, tak?
Mam tu w trzecim oczku zrobione oczko ścisłe, to teraz wbijam w kolejne oczko i podbieram też identyczne oczko z drugiej części i robię oczko ścisłe. I teraz w kolejne oczko szarej, w kolejne oczko zielonej i oczko ścisłe. I znowu w kolejne oczko szarej, w kolejne oczko zielonej i oczko ścisłe. I w ten sposób zszywam sobie po obwodzie, wbijając szydełko w każde, w każde oczko oczkami ścisłymi. Zszyłam sobie wszystko już tutaj po obwodzie, to obcinam sobie teraz nitkę i właściwie praktycznie można powiedzieć, że już mamy wszystko zrobione. Wciągam sobie końcówkę albo szydełkiem, albo igłą, czym nam wygodnie, do środka, tak żeby ją sobie ukryć, nie obcinać od razu bezpośrednio przy, przy końcu tej robótki, tylko schować, wciągnąć ją do środka, żeby nam się nie wypruwała. I teraz jak już tam mocno ją wciągnęłam do środka, to teraz mogę sobie ją obciąć. I tą część mamy już zrobioną. I teraz musimy sobie wyszyć buźkę, tak? Uśmieszek i z drugiej strony złą minkę. Tak, tak te ośmiorniczki mają właśnie powyszywane. I teraz sobie trzeba wybrać, która, którą chcemy mieć z uśmieszkiem, a którą ze złą nitką, ze złą minką. I co? Odkładam sobie teraz moje aksamitki, biorę sobie teraz włóczkę w ciemnym kolorze i można sobie oczka wyszydełkować oczywiście, tak? Okrągłe, malutkie, fajne takie oczęta, ale ja sobie idę na łatwiznę i to wszystko sobie po prostu wyszyję. I ucięłam sobie gdzieś tak w granicach siedemdziesięciu, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu centymetrów ciemnej włóczki, bo teraz przejdę do wyszywania buźki, tak? Oczków i uśmieszku. Robię sobie tutaj na końcu włóczki supełek, żeby chociaż troszeczkę go sobie zabezpieczyć i będę wyszywała teraz buźkę. Na jednej stronie będzie uśmieszek, a na drugiej stronie będzie zła minka. I teraz tak, w taki sposób to będę robiła. Na wysokości jeden rząd i na szerokości od tej wklęśniętej części buźki dwa słupki, tak?
I teraz przechodzę już, będą dwa przeciągnięcia włóczki i przechodzę teraz na oczka. I oczka ośmiornica ma ułożone praktycznie, można powiedzieć, tak po dwóch stronach głowy. Nie ma ich blisko, tylko bardzo, bardzo mocno rozdzielone. I teraz sobie będę właśnie wyszywała oczy i zrobię to bardzo, bardzo gęsto, wyszywając te oczka na wysokości jednego słupka. Tak, raz przy razie, raz przy razie. Nie mocno, nie zaciągam mocno włóczki, żeby jej nie wciągać jakby w tą, tą włóczkę, bo ta pluszowa włóczka jest pulchna tutaj taka, tak? Więc to sobie tak nie zaciągając mocno, ale też nie robiąc tego zbyt luźno, wyszywam mocno, mocno sobie tutaj raz przy razie te oczy. O. Można je sobie oczywiście wyszydełkować ładne, piękne, zgrabne, okrągłe, ale ja idę na łatwiznę i je sobie wyszyję tutaj w taki sposób. Jedno oczko mam zrobione, więc teraz równomiernie przechodzę na drugą część, tak? Nie przebijam się tutaj na drugą stronę, tylko między jedną a drugą tą częścią robię. I teraz sobie znowu wyszywam identycznie jak poprzednie oczko, wyszywam sobie drugie. I tak wygląda moja jedna część, więc teraz sobie tą włóczkę chowam, ukrywam, tak? Nie ucinam jej od razu, tylko sobie ją przewlekę pod spodem i dopiero teraz sobie ją utnę. I przechodzę, o, mam jedną część gotową i w tym samym miejscu, co tutaj, można sobie to jakoś odznaczyć, tak? Przewracając teraz na drugą stronę, w tym samym miejscu musimy wyszyć drugą buźkę. Tylko tutaj na tej stronie będę miała już złą minkę. I znowu ucinam sobie w granicach siedemdziesięciu centymetrów włóczkę, tak, sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów. I wyszywam teraz z drugiej strony identycznie jak tamte. Tylko uśmieszek tutaj musi iść nam. Tutaj go mam, więc teraz uśmieszek musi iść na dół. O. I teraz idzie na dół.
O, i jeszcze raz. I teraz wymacuję sobie, w którym, w której strony, gdzie było oczko z drugiej strony. To teraz w tym samym miejscu, tylko już na tej stronie wyszywam oczka. O, identycznie jak robiłam to na poprzedniej stronie, tak? I to jest wszystko, co chciałam Wam tutaj pokazać. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałam, pozwoli Wam zrobić te ośmiorniczki bez najmniejszego problemu. Na koniec oczywiście tradycyjnie nie zapomnę o tym, żeby Was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, o czerwonym dzwoneczku pod spodem wciąż przypominam, bo po kliknięciu jego będziecie dostawać powiadomienia o każdym kolejnym moim filmiku wrzuconym na kanał. Jeśli będziecie robić te ośmiorniczki, to byłoby mi miło, gdybyście po wrzuceniu na swoje profile społecznościowe oznaczali mnie, że zrobiliście je właśnie według mojej instrukcji. I to już jest całkowicie dzisiaj wszystko, co chciałam Wam powiedzieć i pokazać. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!